Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w Pro Wirtualnej Przestrzeni Rozwoju. Nazywam się Anna Kosoń i jestem psychosomatoterapeutką, co w praktyce oznacza, że uczę, jak pracować z ciałem, oddechem, emocjami i umysłem w celu psychoterapeutycznym. Dzisiaj kolejny dzień z cyklu MondayMeditation i zapraszam Cię do wspólnej praktyki, która ma na celu absolutne, maksymalne doenergetyzowanie Twojego ciała, Ciebie, Twojego ducha, umysłu. A więc zacznij od pozycji łatwej, od pozycji medytacyjnej, takiej, która jest komfortowa, ale i stabilna dla Twojego ciała, dla Ciebie. Możesz siedzieć na podłodze albo na krześle. Pamiętaj o tym, aby Twój kręgosłup był wyprostowany, barki odciągnięte od uszu, brzuch rozluźniony. Czubek głowy wyciągnięty do sufitu, broda lekko przybliżona do klatki piersiowej, gardła, tak żeby poczuć zamek szyi. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, przejdź do właściwej praktyki, która polega na tym, że dłonie są ze sobą splecione palcami. Kobiety mają pierwszy kciuk lewy, mężczyźni mają pierwszy kciuk prawy i na zmianę palec raz z prawej, raz z lewej ręki. I serdeczny palec, serdeczne palce są wyprostowane. Łokcie wzdłuż tułowia po bokach ciała, a dłonie na wysokości przepony. Palce skierowane do góry, palce serdeczne. Zamknij oczy. I teraz do tego będzie mantra Ong. Ważne jest, żeby zaznaczyć G na końcu. I weź głęboki wdech przez nos i z wydechem długie Ong.
I kontynuuj. Jeśli Twoje ong jest długie, wystarczy pięciokrotne powtórzenie. Jeśli Twój oddech jeszcze nie jest tak wypracowany, wykonaj to powtórzenie 11, 31 razy. Tyle, ile potrzebujesz, na ile masz czas i ochotę. Na sam koniec weź głęboki wdech przez nos. Z wydechem rozluźnij ręce, połóż je na udach, na kolanach i pozostań za zamkniętymi oczami, obserwując, co pojawiło się i co jest na teraz w Tobie, na każdym poziomie. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, zakończ praktykę. Życzę Ci udanego tygodnia, powodzenia, zapraszam do komentowania i do zobaczenia.